Amorion, ja pierdolę Amorion, jaka bieda. Zaloguję się chyba po raz ostatni do tej gry. Ktoś tam wysłał linka do tego Amorionu, no i zalogowałem się, zobaczę, o co to chodzi. No ta gra to naprawdę... To jest gra, w której nie można karty otworzyć nowej. Bo jak otworzę kartę nową, chcę na przykład sobie ekwipunek otworzyć na nowej karcie, to mi się otwiera zdjęcie. Więc muszę zrobić coś takiego, muszę to skopiować, wkleić tutaj, żeby zrobić ekwipunek. To jest też gra, w której EQ jak ci się zepsuje, to nie można go naprawić, on znika. To jest, ja wiem, że podstawowy silnik Vallheru też tak miał, ale no nie gramy na podstawowym silniku Vallheru, tylko na patusinowym silniku Vallheru, ulepszonym i no tą broń jednak można naprawić. To jest też gra, gdzie jak wchodzisz w rynek, w przedmioty, to nie ma żadnego przedmiotu, ani jednego. Nie ma, nie wiem, zbroi, nic nie ma kompletnie, nawet na pierwszy poziom. Wiadomo, że w Vallheru dobrych itemów na rynku nie kupisz, bo klany je zostawiają dla swoich graczy, ale przynajmniej śmieci kupisz. Tu nie ma nic. Arena. Arena, no nie wiem, kto wymyślił arenę w tej grze. Co to w ogóle za dziennik mam? Arena, nawet najsilniejszy potwór na arenie zabiera jeden energii. Więc o ile w Vallheru jest strategia, żeby właśnie zadbać o to trafienie, żeby nie mieć remisów, bo taki Tarrasque zabiera 18 energii i no i tracisz na tym mnóstwo. Tak tutaj, tak, Tarrasque 18 energii, tak tutaj po prostu jeden energii, no to wyjebane w to. A tej energii na level rośnie w cholerę, 23 energii na 45 levelu. No to dla porównania na 45 levelu wojownika rośnie jej 9,6, a w Amorionie rośnie jej 23,2, więc ponad dwa razy więcej, a zabijasz potwory, które zabierają jeden energii i tej energii masz w chuj do spalenia i to jest takie bezmyślne spalanie i odświeżanie. No i właśnie ja tak broń sobie co chwilę rozwalałem, jak tutaj próbowałem to robić. W mechanikę rzemieślników nie będę wchodzić, bo ja jej szczególnie nawet na Vallheru nie znam, bo ja nie gram pod support, bo mnie granie pod support nie interesuje. Więc mimo że gram teraz rzemieślnikiem na Vallheru, to gram im i tak jako no, wojowniczy rzemieślnik, gram nim pod arenę. Także nie wiem, jak to tutaj wygląda, natomiast no, ta arena jest słaba. Nawet jak są właśnie rzeczy typu, że w sklepie możesz kupić EQ, co ma 160 wytrzymałości, a na Vallheru tam broń ma 40, no i to 160 ma dużo większy sens, bo to naprawianie broni co potwora to jest rak. No to to jest to kontrbalansowane przez to, że masz tyle tej energii, że te 160 tak naprawdę to jest tyle co nic, jak zabijasz potwory, co zabierają tylko jeden energii cały czas. Ty i tak co chwilę musisz to naprawiać i to jest takie Bezmózgie klikanie. Jedyna rzecz, która tak naprawdę mi się podoba, to to, że zbierają się domki do 5. Z tym można polemizować, że no jednak no, zalogowanie się raz dziennie, żeby skorzystać z domku, z bordelu, z prefektury czy tam cześnika. A co jest jeszcze? Strażnica, no nie każdy ma, ale jak ma, no to korzystasz. Piąta rzecz to jest sala tradycji i jeżeli grasz górnikiem, to jeszcze dochodzi wysyłanie geologa do kopalni. W każdym razie tych rzeczy jest tylko kilka i zrobienie tego rzeczywiście zajmuje minutę, może półtorej, jak nie wiem, robisz to na telefonie a wiadomo, jak na telefonie się gra, palcami się nie trafia w klawisze, w ikonki. To no śmiem twierdzić, że to nie jest problem wejść na minutę czy na półtorej raz dziennie. Nawet jak nie chce ci się, czy nie masz czasu zbić energii, no to wchodzisz, tylko bierzesz ten domek, burdel i zostawiasz tą energię i sobie ją zbijesz, jak będzie weekend, czy kiedy tam będziesz chciał. Natomiast jestem w stanie zrozumieć, że możesz po prostu zwyczajnie zapomnieć się zalogować ten raz dziennie po ten domek, czy żeby wejść do tego burdelu, bo nie wiem, bo zachlałeś pałę, bo miałeś stłuczkę samochodem, cokolwiek. I to mi się w miarę podoba. Może nie do 5 domków, ale chociaż do 3 powiedzmy. No ale wydaje mi się, że to mogłaby być korzystna zmiana dla Vallheru, dla wielu osób casualowych, ale no ja o nią nie będę walczyć, bo mi ona na rękę nie idzie, bo i tak się loguję codziennie. I na koniec najlepsze, kurwa. No nie możesz ustawić sobie na awatara nic. Bo czego byś nie dostał, nie ustawił na awatara, to jakaś kurwa jebana sprzedajna ze wsi, pierdolona. Upomnienie ci kurwa da. To jest tak na przywitanie nowych graczy. Upomnienie wysłać, wpierdolić, wkurwić. Ja grałem jakiś na Showdownie, to jest symulator walk z Pokemonów po prostu. Tak jak, ja nie wiem, czy kojarzycie, jak kiedyś graliście na Game Boyu, to takim kablem się podłączało dwa Game Boye i można było walczyć tam na Pokémon Blue, Red, Yellow z kimś tam teamem 6 na 6 na przykład, nie? To Pokémon Showdown generalnie to jest taka gra, że zamiast biegać i bić jakieś odznaki, to od razu wybierasz 6 Pokémonów, setny level, dajesz im ataki, obronę i walczysz z kimś. I to była, mam wrażenie, że Amorion jest podobną grą, czyli w tego Showdowna relatywnie niewiele ludzi gra i ci ludzie czują się jakąś taką elitą, kurwa, że jak on tam, nie wiem, gra w tą grę i napisze 3 posty na forum, to on jest tak zajebisty, że jak ktoś przyjdzie nowy, to tą nową osobę trzeba jebać, bo on jest taki zajebisty, bo gra w Pokemony, kurwa.
I mam wrażenie, że tu chyba tak samo na mózg komuś siadło w tej grze, żeby takie kretyńskie kurwa zasady wymyślać, że zaloguje się nowa osoba i na wejściu dostaje buraka na pizdę, bo komuś się nie podoba, że zmienił awatar na łabędzia, tak? Żeby to jeszcze był jakiś słynny łabędź, a to jest łabędź, któremu sam zrobiłem zdjęcie, więc to jest moje zdjęcie, to nie jest żadne zdjęcie z prawami autorskimi. Jak może komuś przeszkadzać to, że się kurwa daje łabędzia na awatar? Nie rozumiem. No to stwierdziłem wtedy, że dam zamiast łabędzia, to dam, skoro nie może być zdjęcia zwierza prawdziwego, to dam narysowaną w Paincie owieczkę. Okazało się, że owieczka narysowana w Paincie też zła. To dałem chyba łabędzia monetę. Srebrna moneta łabędzia. Wykuta przez australijską mennicę. O. Jedna uncja srebra. Też nie może być, bo to jest obrazek przedstawiający zwierzę i jest obrazkiem. Okazało się, że można dać na postaci tylko jakieś tam postacie humanoidalne. No to się wkurwiłem i narysowałem w Paincie człowieka trójkąta, który jest skonstruowany z samych trójkątów. Ma mordę trójkąt, nos trójkąt, oczy trójkąt, włosy trójkąt, uszy trójkąt, palce trójkąt. I u stóp palce też trójkąt. Też się kurwa okazało, że nie można mieć takiego awataru, bo nie może być postać z kresek do kurwy nędzy. Co się okazało, że możesz sobie wpierdolić jakąś zjebaną kurwa narysowaną w Photoshopie czy czymś, jakąś tam postać ze świata fantasy, czy pewnie jakbyś, nie wiem, wjebał jakąś kurwa czarodziejkę z księżyca, z anime. A jak to zobaczyłem, no mówię, no ciężko jest z niektórymi naprawdę, no żeby takie rzeczy kurwa wymagać od nowych graczy, żeby dodawali jakieś durne awatary, nie wiadomo co przedstawiające. Co to kurwa ludziom po głowie chodzi? To jest niesłychane dla mnie. Zagadka cywilizacyjna. W pewnym sensie fenomen społeczny. No. Tak się skończyło na tym, że no nie mam żadnego awataru, bo po prostu nie mogę mieć kurwa awataru takiego, jaki sam sobie chcę dodać. Muszę mieć go narzucony przez kogoś. Zdziwiło mnie, że w ogóle mogę mieć nick ajbidem. Myślałem, że też muszę mieć nick związany kurwa ze światem czarodziejskim. Może kurwa mam sobie dać nick Gandalf albo Gandalf 9.3,2, bo Gandalf już będzie zajęty. Choć pewnie jak ktoś by sprawdził, co oznacza ibidem, a ibidem to jest po prostu przypis bibliograficzny, no to pewnie to też by nie spełniało wymogów fantasy. No. Ja pierdolę, gra tekstowa i wczuwanie się w jakiś świat fantasy. No po prostu wchodzisz i klikasz moby i zabijasz je na arenie i level ci rośnie. To nie jest jakaś tam gra plansz, tak jak w pierwszym sezonie Stranger Thingsów. Oni siedzieli przez jakiejś planszy, rzucali kostką i wczuwali się, że typ się przebrał za maga i gadał jakieś farmazony.
To może wtedy się czuje świat fantasy, jak się pójdzie właśnie grać w planszówkę do kogoś na chatę i się siedzi w 3-4 osoby i się wczuwasz, ale nie grasz na kompie w grę tekstową z randomami z internetu. No także no... To nawet nie jest kwestia tego, że Vallheru jest po prostu lepszą grą. To jest kwestia tego, że Vallheru jest 100 tysięcy razy lepszą grą. Jest zrobiona na normalnym, kurwa, silniku, gdzie możesz otworzyć, kurwa, stronę w nowej karcie, gdzie arena jest skonstruowana w taki sposób, że każdy kolejny potwór zabiera więcej energii, w związku z tym trudniej się z nim walczy, w związku z tym każdy kolejny remis bardziej cię boli niż na przykład remis ze szkieletem za jeden energii w early game'ie. Nie robi wrażenia na nikim, a jak będziesz remisować z Czarnem czy Taraskiem, to będziesz w plecy bardzo. Dlatego też bicie trafienia w early game'ie jest bardzo ważne, żeby potem się kręciło przez cały czas. A nie, żeby je nadrabiać potem, bo potem to nogi śmierdzą. Więc arena spierdolona, brak możliwości włączenia karty spierdolony, bronie się niszczą bezpowrotnie. Mam wrażenie, że nawet wizualnie ta gra wygląda gorzej, bo to jest jakieś takie... Czemu to okno jest takie wąskie? W Vallheru jest dużo, dużo szersze tutaj. No ale to już zostawmy. Mogę teoretycznie chyba sobie to powiększyć, o tak, więc to jeszcze jest do przeżycia, nie? Ale no już te awatary, to już jest kurwa brak możliwości dodania awataru, no debil takie coś mógł tylko wymyślić, szczyt debilizmu. Więc no podsumowanie jest takie, że Patusin to jest król. Wiadomo, Patusin ma swoje ciche miesiące, albo no, tygodnie, które zmieniają się w miesiące, gdzie loguje raz na tydzień na 5 minut, wejdzie do karczmy i stawiam wszystkim mustaka, napisze i wychodzi. I tyle go widział. Na forum 10 topików przeczyta jeden, ale tylko dwa pierwsze posty. No ale potem Wena wraca i Patusin przychodzi, wprowadza zmiany i życie się kręci, tak? Wiadomo, raz Wena jest, raz nie ma. Jedne zmiany są lepsze, drugie są gorsze, ale ogólnie jest zajebiście. A tutaj taka chujoza, że już nawet się nie chcesz żygać. Chce się srać.